I never made it, but I know what it takes. I'm motivated.
Hej, mamy dla Ciebie niespodziankę. Mam nadzieję, że Ci się spodoba. Buziaki, pa! Co tacie chciałeś życzyć?
Tato, 100 lat!
W dniu Twoich 40. urodzin chciałabym Ci życzyć dużo zdrowia, bo ono jest najważniejsze, żebyś każdego dnia był uśmiechnięty, pozytywny, taki jak jesteś teraz, żebyś spełniał swoje marzenia, żebyś z łatwością osiągał wyznaczone cele, żebyś był szczęśliwy, żebyś zwiedził cały świat oczywiście ze mną, żebyś nie martwił się o jutro. Buziaki, kochamy Cię, pa! Aniunia od samego rana składa tacie życzenia. W dniu jego 40. urodzin, tak? I zdrówka, i szczęścia, i dużo, dużo siły, żeby mógł nosić na rękach długo. Tak.
Cześć Simon, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. 40 czy 20, bo po wyglądzie to nie widać nawet. Miłego dnia, cześć, trzymaj się.
Wszystkiego najlepszego z okazji 40. urodzin. Pozdro, byku.
Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately.
Cześć! Życzę Ci kolejnych 40 lat w zdrowiu, w niekończącym się szczęściu, w tak dobrej formie, w jakiej jesteś dzisiaj, wśród szczerych przyjaciół i kochającej rodziny.
Z okazji urodzin życzę Ci dużo zdrowia, szczęścia i przede wszystkim pociechy z rodziny. Pozdrawiam Cię serdecznie. 100 lat!
Tak jest, Szymon. Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności.
I setki. Tak, życzy to nie jest tak mało, jak ci się wydaje.
Tak, życzy Marian i Ej, powodzenia.
Ostatek.
Hej Szymon, rodzina Bębenków składa Ci najlepsze życzenia urodzinowe i życzymy Ci 100 lat.
Najlepszego, Szymon.
Watching this, I hope you know that I exist. Mission control.
Cześć Szymon, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Dużo zdrówka.
Spełnienia wszystkich najskrytszych marzeń.
Pociechy z maluchów i żony.
Wszystkiego najlepszego. A to od nas dla Ciebie.
Wszystkiego najlepszego.
Trzymaj się, cześć.
40. urodzin życzymy Ci
wszystkiego najlepszego!
A to prezent dla Ciebie.
Cześć Szymek! Chciałam Ci życzyć wszystkiego najlepszego z okazji Twoich 40. urodzin. Zmiana z trójki na czwórkę. Pamiętaj, drogi Magulu, życie zaczyna się po 40. Pozdrowienia z Irlandii!
Wszystkiego najlepszego, Szymon, od sąsiadów.
Hej Szymplus, ja Ci życzę w dniu Twoich 40 urodzin, a żeby kolejne lata Twojego życia były tak piękne jak ten krajobraz za mną, tak czyste i przejrzyste, pełne uroku, pełne radości, pełne słońca i żeby marzenia się spełniały. No to pa!
100 lat, 100 lat. Szymuś, wszystkiego najlepszego z okazji tej twojej 40. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, żeby ci się spełniły wszystkie marzenia w życiu.
Szymon, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności. Już ci ta 40 pukła, więc ciesz się dalszym życiem. Dużo zdrowia jeszcze raz. 100 lat.
Cześć Szymek. Chciałem Ci złożyć wszystkiego najlepszego z okazji Twoich urodzin. Pozdrawiam Cię.
Siema Simon, witam Cię z nad pięknego jeziorka Sumin. I z tego miejsca życzę Ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pieniędzy, no i wiadomo, tłustych okazów na rybkach. Pozdrawiam.
Cześć Szymo. 40 lat na karku. Z tej okazji chciałbym Ci życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności <laughs> i jeszcze raz pieniędzy. To są takie życzenia ode mnie. Mam nadzieję, że jesteś zadowolony, że masz wielu followersów i słuchaczy i będziesz zawsze spełniał swoje marzenia i dążył do swojego celu, cokolwiek by się nie działo. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Trzymaj się.
Drogi Szymku, w dniu Twoich okrągłych urodzin życzę Ci dużo zdrowia, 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 samych sukcesów, spełnienia marzeń, realizacji obranych celów, a pieniądze same przyjdą. I wiem z doświadczenia, że życie zaczyna się po 40. Pozdrawiam.
Wszystkiego najlepszego z okazji 40, Szymon.
Dużo zdrowia i słodyczy Szymkowi Jacek życzy. Brachu, dużo radości w życiu, szczęścia i kasiory. Yo!
Siema Szymon, z okazji Twoich 40. urodzin życzę Ci spełnienia wszystkich marzeń, harmonii w rodzinie, dużo, dużo zdrówka i sukcesów na arenie sportowej w tej Twojej zajawce. Trzymaj się, stary.
O dziś też by chciał życzyć panu dużo zdrowia, szczęścia i dużo czasu na długie spacery. Buziaki, pa!
Szymonie, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Wprawdzie nie są to 20, ale dwa razy 20, także dwa razy więcej wszystkiego najlepszego.
Szymek, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Dużo zdrówka i spełnienia marzeń. 100 lat.
Mordo, wszyscy się starzeją. Ty wiecznie jesteś młody. Wszystkiego najlepszego, 100 lat, powodzonka, trzymaj się.
100 lat, 100 lat,
niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto?
A kto?
Mój Szymek.
Szymon, z okazji Twoich okrągłych urodzin życzymy Ci dużo zdrówka, szczęścia i wszystkiego co najlepsze.
No cześć Szymek, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin 40 okrągłych. Trzymaj się, hej.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Wszystkiego najlepszego, Szymek. Życzą dziurki, buziaki.
Siema mistrzu, słyszałem, że się starzejesz, że to już ten czas. Więc życzę Ci wszystkiego najlepszego, spokoju, pociechy z dzieciaka, żeby się trochę kobieta słuchała. I pamiętaj, 4 dychy to wcale nie tak dużo. Wszystkiego najlepszego.
Witam, witam. Simonek, z okazji Twoich 40. urodzin chciałem Ci życzyć wszystkiego dobrego, dużo zdrówka przede wszystkim, bo to najważniejsze. Dużo zdrówka dla dzieci, dla rodziny i wszystkiego, co sobie tylko jeszcze życzysz, a resztę to sobie kupimy. Wszystkiego najlepszego jeszcze raz. Mam nadzieję, że na 80. urodziny też będę Ci składał życzenia. Może z jakiegoś innego fajnego miejsca. Pozdrawiam i życzę wszystkiego najlepszego.
Siemanko Szymek, w dniu Twoich urodzin życzę Ci dużo, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia wszystkich marzeń, oby to, co sobie zapragnąłeś, żeby Ci się spełniło, formy, pociechy z kobiet, pociechy z dzieci, wszystkiego, wszystkiego najlepszego w te 40. urodziny ode mnie. Pozdróweczki, hej!
Siemanko Szymon, nie będę się tutaj rozgadywał, więc tak, z okazji Twoich urodzin chciałem Ci życzyć, człowieniu, wszystkiego najlepszego i oczywiście dużo zdrowia, a resztę sobie kupisz. Pozdrawiam.
Siemanko Szymon, w dniu Twoich okrągłych urodzin, <laughs> nie będę mówił których, <laughs> no co, życzę przede wszystkim dużo zdrowia, jak najwięcej zdrowia, a jak będzie zdrowie, to będzie reszta. Masz dużą, już wspaniałą, zdrową rodzinę, o to trzeba dbać najbardziej. Pozdrawiam wszystkich, a Tobie wszystkiego najlepszego jeszcze raz i spełnienia marzeń. Resztę sobie sam zrobisz. Było siedzi. Bum, strzałeczka.
Szymon, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Dzisiaj jadę dla ciebie.
Siema. Wszystkiego dobrego, mordo. Spełnienia marzeń. W ogóle korzystając z okazji chciałem przypomnieć, że zostałem sam na placu boju. Czekam na trenera personalnego. Pozdrawiam.
Wszystkiego najlepszego, radości, szczęścia, moc, słoneczka wesołego i seksu co noc.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia i słodyczy. Przemek życzy zdrowie twoje, gardło moje.
Siemaneczko, wszystkiego najlepszego, trzymaj formę, Coco Jumbo i do przodu. Do usłyszenia.
100 lat, 100 lat, nie żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, nie żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, nie żyje, żyje nam. Nie żyje nam.
A kto? Szymon!
Szymon!
Wszystkiego najlepszego, Szymon. Niech wam się wiedzie. Dużo zdrówka, miłości, radości.
Szymeczku kochany, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności dla Ciebie i całej Twojej rodziny w 40. Twoje urodziny. Aby Ci się dalej wiodło i spełnienia wszystkich marzeń. Od nas.
Chyba wszystko powiedziałeś.
Wszystko
I pamiętaj, życie zaczyna się po 40.
Podobno. <laughs>
Siema stary, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, pomyślności i trzymaj się. Pozdrawiam.
Wszystkiego najlepszego, Szymon. Życzymy razem z Zojcią, która się właśnie przebudziła. Najlepszego, wujek!
Cześć Szymon. <laughs> Ja i Puszek ze zdjęcia życzymy Ci dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń. Realizuj się w swojej pasji razem z Asią, podziwiamy Was. No i ryju, żyj na całego, dużo radości.
Szymon, z okazji 40. urodzin wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń i wiecznej formy, kolego. Hej!
Witaj, Szymon. Z okazji Twoich 40. urodzin chcielibyśmy Ci złożyć najserdeczniejsze życzenia. Życzymy Ci dużo zdrowia, szczęścia, spełnienia wszystkich marzeń, zadowolenia z dzieciaczków, z żonki i czego tylko sobie wymarzysz. Zawsze uśmiechniętej buzi. Pozdrawiamy Cię. Pa!
Szymon, w dniu urodzin życzę Ci dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności i spełnienia marzeń.
Siema Simon, z okazji twoich 40. urodzin, przyjacielu, wszystkiego naj, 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 zdrówka, zdrówka, jeszcze raz zdrówka i pozdrowienia od chłopaków spod 15. Pozdro przyjacielu, narka, trzymaj się i samych sukcesów i osiągnięcia tego, co ostatnio rozmawialiśmy po tylu latach na spotkaniu. Pozdro.
Siema stara dupo, witamy w świecie 40. Wszystkiego najlepszego, no 40 nie jest takie złe, więc baw się dobrze. Pozdrawiam.
Przestań. Siema Szymczek, słyszałem, że masz urodziny, także poczekaj chwilę. Wszystkiego najlepszego!
Mordeczko, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Dużo zdrówka. 100 lat.
Wszystkiego najlepszego, mordo!
100 lat!
Siema Simon, wszystkiego najlepszego z okazji 40. urodzin. Pozdrowienia dla Ciebie i dla całej rodziny. Pozdro z UK.
Szymon, z okazji Twoich 18 urodzin życzymy Ci przede wszystkim dużo zdrowia. No i najważniejsze, żebyś...
Zawsze był szczęśliwy, uśmiechnięty.
Dokładnie. I przede wszystkim pociechy z dzieci, bo tu masz przepiękną całą, całą rodzinkę. Dawno się nie widzieliśmy, mam nadzieję, że zobaczymy się wszyscy w takim gronie. Serdecznie pozdrawiamy.
Wyluzuj trochę z tym fit, kiełbasa z ogniska też jest spoko.
Dokładnie, cześć! Wszystkiego.
Siema Szymuś. Chciałem Ci złożyć życzonka, dużo, dużo zdrówka, szczęścia, dużo miłości. Kurczę, wszystkiego dobrego, czego tylko sobie życzysz i spełnienia marzeń. Trzymaj się.
Hej Szymon, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Szymuś, z okazji 40. urodzin wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, kolego, samych szczęśliwych dni. Pozdrawiam cię, trzymaj się cieplutko.
Hej Szymon, 100 lat, wszystkiego najlepszego.
Cześć Szymek, z okazji Twoich 40 urodzin przygotowaliśmy Ci wierszyk. Lat 40 Ci minęło, lekkie życie się zaczęło.
Czas na relaks, tak myślimy, tym prezentem cię skusimy. Oby, oby życie było lepsze.
Żyj 100 lat.
Albo i
200. Wszystkiego najlepszego i spełnienia wszystkich marzeń.
100 lat.
Cześć Szymon, z okazji urodzin składamy Ci z Pawełkiem najlepsze życzenia. Dużo zdrówka, szczęścia, miłości dla Ciebie i całej Twojej rodzinki.
Szanowny kolego, z okazji tych okrągłych urodzin życzę Ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, dużo szczęścia, dużo miłości. Zaglądaj w głąb siebie, dbaj o siebie od wewnątrz i patrz, co się dzieje dookoła Ciebie na świecie. Pozdrawiam.
Cześć Szymek, kupę lat. Wszystkiego najlepszego z okazji 40. urodzin. Czwórka z przodu, nic strasznego, jak widać na załączonym obrazku. Twoje zdrowie. Żyj 100 lat. Pozdrowienia dla całej rodzinki.
Szymon, z okazji 40. urodzin życzę Ci dużo zdrowia, szczęścia, miłości, żeby Ci niuńki rosły, Ignaś, Nelw, szybko, w zdrowiu, w szczęściu, wszystkiego najlepszego.
Przekazać synowi, żeby trochę był, trochę, no.
Wyrozumiały.
O, wyrozumiały w stosunku do ojca, o. <laughs> No. I niech se żyje tyle lat, co i jo. Zdrowia, no i pociechy, z dzieci, z żony. Kasę to on ma, co mi tu pokazujesz na palcach kasę.
Simon, z okazji urodzin wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka i spełnienia marzeń.
Siemandero. Wszystkiego najlepszego, Simonie, z okazji 40 urodzin. Wszystkiego dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, czego sobie życzysz i pociechy z rodziny. Pozdrawiam.
Wszyscy absolutnie życzymy Ci wszystkiego dobrego. Bądź szczęśliwy. I przepraszam za to, że w ostatnim czasie tak długo siedziałam na telefonie. Już wiesz dlaczego. Kocham Cię.